Spoko.
Ładna.
Teraz moja kolej, mam na imię Danuta, mam szesnaście lat, a to ja.
Piękna.
Ło Jezu, brzydka i znaczy ładna.
M, okej, nie muszę się komuś podobać X D.
Masz rację. Teraz ja mam na imię Weronika, mam piętnaście lat. A to jestem ja.
O Boże, ko piękna, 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 krok piękna, piękna, piękna.
Ładna.
Ej, gramy w M M dwa.
No, okej.
Spoko.
Minęła godzina.
Gramy w coś innego? Ej, bo została jeden godzina, aż doczka stworzy mi się przyjaciółka.
Jezus Maria, to my gramy w M M dwa godzinę?
No jak widzisz, tak.
Łopanie.
To w co gramy?
Dawajcie w oby.
Spoko, ale dropka ja jestem trochę słaba, w obby, ale okej, to wybierz. Doka i dołączymy.
Okej.
Bobby.
Poczekajcie na mnie, bo spadłam.
Okej.
trzydzieści minut później.
Dzieci, przeszliśmy obby.
Tak!
Widzisz, Danuta, dałaś radę.
Ej, za dwadzieścia pięć minut stworzy drog się moja przyjaciółka.
To fajnie. Może przez te dwadzieścia pięć minut pogadamy?
Tak to świetny do pomysł.
Zgadzam się.
Okej, to o czym pogadamy?
Nie wiem.
dwadzieścia trzy minuty później.
Ej, bo za dwa minuty stworzy się moja przyjaciółka.
Ej, to super.
Ta mua, ha, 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 ha.
Ej, Grażyna, z czego się tak śmiejesz? Bo mi się wydaje, że śmiałaś się.
No to ci się wydawało.
Czekaj, ja słyszałam, jak się śmiejesz, więc nie kłam, Grażyna.
Ale ja nie kłamię, X D.
Grażyna!
Ech, no dobrze, dobrze przyznaję się. Tak, śmiałam się, ale to dla żartów, bo ja lubię żartować.
A myśli ta na pewno X D. M, no okej, wierzę ci.
Ej, za minutę już będzie moja przyjaciółka.
O, to super.
No nie mogę się doczekać. Ej ludzie, ja zaraz będę...
Ej, Danuta, zauważyłaś, że to Grażyna się dziwnie tu zachowuje?
Nie, nie rozumiem.
Dobra, ale szybko, bo ona pewnie tylko zaraz wróci, a więc gdy mówisz o swojej przyjaciółce, to zaczyna się dziwnie zachowywać.
A, okej.
Ej, masz coś nad głową!
Ej, serio? Ej, faktycznie! Twoja przyjaciółka zaczyna się tworzyć? O mój Boże! Ej, to ty moja przyjaciółka?
Tak, to ja, twoja przyjaciółka.
O Boże, hej. Ej, jak masz na imię?
Malwina.
A okej, to fajnie, ja jestem Danuta.
Ja znam wasze imiona i wiem, jak wyglądacie.
Naprawdę? Ale jak?
Już taka jestem.
Ej, o...